Hej, cześć, witajcie, z tej strony Iwan i witam was dzisiaj w Gwincie. Ruszyła y, publiczna beta, więc jeżeli chcecie sobie zagrać w Gwinta, jest taka możliwość, bo wszyscy mogą już grać i no, Redzi wprowadzili dużo zmian, naprawdę potężne rzeczy się tu dzieją. Wszystkie karty dostały animowaną wersję, więc jest teraz sześćset trzydzieści cztery karty. I wszystkie mają animowaną wersję. Jest może, nie wiem, nie liczyłem, ale podejrzewam, że jest z dziesięć piętnaście totalnie nowych kart. Większość kart, które były w zamkniętej becie, pozmieniały swoje działanie. <clears throat> Więc jest dużo nowych rzeczy. Został wprowadzony sobie taki proszek do przemieniania normalnych kart w animowane karty. I moim celem jest zdobycie dziesiątego poziomu, żeby zacząć rankedy. Meta jest dosyć, dosyć taka... Najczęściej się widzi dwie talie. Jest to talia Scoia'tael. Ja takiej używam. Dużo Scoia'tael jest. Ja tu mam akurat pod wymienianie kart, pod boostowanie tych jednostek. I potem jest dobra talia potworów dzikim gonem pod mróz, taka pogodynka, bo jest nitral, który powoduje, że mróz rani o dwa punkty, a nie jeden. Mamy tutaj Iris, która umiera tak jakby po dwóch turach bycia na mrozie i nam boostuje jednostki. Są lodowi giganci, którzy rosną o pięć, jak jest mróz. Mamy dwa mrozy. Mamy ogar dzikiego gonu, który wzywa mróz. Znaczy on wzywa ten mróz, który my mamy. No więc to jest też dosyć dobra, dobra talia. Ej, mam trzeci mróz. Wow. Można to tu wrzucić. Dobra, fajnie.
I teraz jest coś takiego, że pogodę da się rzucić na każdy rząd. Że deszcz nie musi być na oblężniczych tych, mgła nie musi być na... To po prostu te karty robią inne rzeczy. Tam jedno zabiera najsilniejszej jednostce punkty, jedno najsłabszym jednostkom, a mróz, mróz wszystkim jednostkom po jeden. A, jeszcze mam, wiem, miałem wam pokazać teraz trzecią talię, którą zbudowałem, jeszcze jej sobie nie nazwałem, ale naprawdę świetnie się nią gra. Yy, mamy tu redańskich rycerzy, którzy rosną o dwa, jeżeli naładują sobie pancerz. Mamy tych, którzy rosną, jak nie mają pancerza, i mamy tych, którzy wzmacniają się, jeżeli zbiją jednostką pancerz. Mamy tu trebusze, które genialnie się boostują z tym. Redański aspirant. Nie, to już nie jest nobilitacja. On boostuje nasze jednostki po obu dwóch stronach siebie, więc łącząc te karty z tą kartą i z tą kartą, robi się, się wrzuca o redańskich aspirantów pomiędzy wzmocnione trebusze, one biją co turę, ten rośnie razy dwa, te rosną razy jeden. To już nie działa, że wrzuca nam jednostki. Wszystkie, jak to się nazywa? No, że wszystkie egzemplarze o danej jednostki, tylko możemy sobie wybrać karty. To ostatnio dostałem sobie w skrzynce. Wskrzesza złotą jednostkę z dowolnego cmentarza. Mogę zabierać złote karty wrogowi. No dobra, bo już trochę się rozgadałem. Dużo się zmieniło, naprawdę dużo. Może to w jakimś innym filmie będę mówił. A dzisiaj sobie pogramy właśnie tą talią na Radowida. I na końcu otworzymy sobie beczkę. Ruszamy. Dobra. Szukam odpowiedzi, znaleziono odpowiedniego przeciwnika. Dobra. I tą talią, tą talią dosyć fajnie mi się gra.
Do boju! Do lochu z nim.
Nowicjusz. To mnie może zmylić. Nowicjusz z szóstym levelem. Mi się nie wydaje. O nie. No nie fajnie. Chociaż Też gra Królestwami Północy, więc zobaczymy, co się wydarzy. Z innych władców. Robimy sobie, połączymy sobie wzmocnione trebusze i redańskiego aspiranta. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Hmm. Samo wynikło. I chętnie by się go porobiło. Aha, on ignoruje pancerz. To dobrze. To jest... No, dopóki posiada pancerz.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Akurat w niego.
Przecie nic nie mamy.
No to będzie biło solidnie. My sobie je poblokujemy.
Jestem krasnoludem interesu.
No ale rosnąć.
Do lochu z nim.
I ja na jego miejscu się poddał.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
No też to wyrzucam. Nie wiem.
Wiedziałem, mówiłem ci, baranie łbie!
Wyciągniemy.
Za Radowida!
I co teraz?
Czego chcesz?
I co teraz? Teraz to bym mógł se spasować. Jak on jest w stanie zrobić piętnaście punktów jedną kartą? Jest... Nie wiem. Geralta by wyrzucił, miałby trzynaście. Więc pasuje. Nie będę niepotrzebnie wyrzucać kart. A u mnie rośnie dużo więcej, bo u mnie o trzy rośnie. I jeszcze jemu odbiera o...
Boże. Nadal mi to dużo nie dało. Dobra. Udało się. Jego nie potrzebuję. Zwiadowcy niebieskich pasów. Nie potrzebuję go i dostaliśmy Filipę. Jest to potężna karta. Strasznie przegięta moim zdaniem. I my znowu mamy trebusze. Ja wyrzucę. A co? A co? Gościu wścieknie na trebusze.
Do broni!
No.
Niech żyje, niech żyje.
Nie moja wina. Rzucimy sobie redańskiego rycerza.
Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Za chwilę sobie go strzelimy ciężką jazdą.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Też zauważyłem, że Foltesta najlepiej chyba użyć na początku gry w ogóle. Bo on wzmacnia to, co jest na ręce i to, co w talii. O jeden. Wszystkie karty, które by później dostał, już by były wzmocnione. Tego też dobrze jest.
Oddział za mną!
O, to będzie ignorowało jego pancerz. Mam animowany ten.
Oddział za mną!
Animowany brzask. O, widzicie? Szacun. Dobra, tego sobie nie zmniejszymy.
Niech żyje król!
Uzdrowienie sobie zostawię na ostatnią rundę. Teraz sobie wyciągniemy jakąś kartę. I myślę, czy chorągwie wyciągnąć i uderzyć tego i tego. Coś to da. Bo mi wzmocni jednostki.
Nie będzie tu drugiego Sodom.
Uspokój się. No, w piątkę wiadomo. Hmm. Teraz ja nie mam co mówić. Filipę rzucę.
Nie dam się więcej więzić!
Filipę i pasuje.
Chyba mi to nie pomogło, nie jestem pewien. Chyba wtedy miał dwadzieścia sześć. Oj tam, oj tam. I faktycznie oni rosną. O! I musi użyć ostatniej karty, żeby dać. Cieszy mnie to. Cieszy mnie to niezwykle. I co rzuci? No. Przegrałeś, gościu. Cieszę się bardzo. Pogratuluję aż mu. I wygraliśmy. Sześć rund wygrałem sobie. Po złoto. Otworzymy dwie beczki. To jedziemy. <clears throat> Wiem, że na to czekaliście. Beczułki. Mamy sobie coś takiego jak otwórz beczkę już tutaj, jak już mamy i nie musimy wchodzić do sklepu, od razu sobie otwieramy.
Klient ma zawsze rację.
Kupmy dwie. Dwie. Dwie, dwie, nie trzy.
Najdobrzejszy wybór.
Za chwilę będę mógł sobie zrobić kartę za dwieście, jakąś srebrną najpewniej.
Nie śpieszy się, sklep se tu postoi.
Otwórz beczkę, tak. Dwie beczki. O! Animowany już. Fajnie. Kart, no nie jest animowany.
Cacuszko.
Ale ładnie wygląda.
Więcej.
I tak. Wezmę sobie komandosa, bo chcę zbudować talię na komandosów. Hmm, dobra. Druga beczka. Może będzie
I więcej.
złoto? O! A to jest lekka jazda. Jeśli nie spasowałeś, a przeciwnik ma przewagę dwadzieścia lub więcej punktów, wezwij tę jednostkę. cztery? Pewno? A żebym miał więcej, to... Ale to też sens. Wezmę sobie olbrzymiego krabopająka jednak. Bo nie widzę sensu brania tej karty. Bo przewagę dwudziestu punktów, a to mi daje kartę wartości cztery, to mi tak mało da. Ja zawsze wezmę krabopająka. Dobra. To dziękuję wam za uwagę, za obejrzenie tego odcinka.
Przyjaciel.
Jeszcze raz wam pokażę tą talię, którą dzisiaj graliśmy. No nie. Nie to. Wszędzie wczytywanie. Pokażę wam jeszcze raz tą talię, żebyście mogli sobie ją tak zrobić. Po kolei Redański rycerz, redańska elita, redański aspirant, zwiadowca niebieskich pasów, tak w razie czego trzeba było pogodę, Cudu, który jest dosyć przydatny, Filipa Eilhart, Eilhart. Dobra. Triss Merigold, Geralt, zwiadowca rębaczy, ona, Sheila de Tancarville, dobrze przeczytałem, nie jestem pewien. Ciężka jazda Burej Chorągwi, wzmocnione trebusze i z kart specjalnych to jest Wrzask, Ostatnie życzenie, Atrapa, Ruch dowódcy, posiłki, uzdrowienie. Też tego ani razu chyba nie użyłem grając tą talią. Co bym mógł dać? Pożogę bym mógł dać. No. To ma sens. To ma sens. Podam pożogę. Dobra. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka.